Witam wszystkich w tym krótkim Zagrajmy Wy. Dzisiaj będę grał w demo Arcanii. Całkiem świeże, niedawno wyszło. Przekażę wam moje spostrzeżenia co do gry. Czy gra zachowała klimat starego, jeszcze dobrego Gothica? Czy może to jakaś zupełnie jeszcze inna gra? Więc tak, od czego by tu zacząć? Ustawienia wideo, żebyście się mnie nie pytali, jakie mam. Więc tak, rozdzielczość to wiadomo, 1280 na 720. Najwyższe detale w miarę. Nie można ogólnie najwyższych ustawić, bo mnie będzie zacinać. Chwila, tu muszę ściszyć sobie trochę słuchawki. Nie słyszę siebie, jak mówię. Dobra. Natężenie kolorów europejskie. Nie lubię takich cukierkowatych kolorów jasnych, amerykańskich. Więc tak, tutaj ogólnie wszystko na maksa. Oprócz jakości cieni. Jeśli ustawi się ultra, gra strasznie ścina przy słabszych kartach graficznych, na przykład mojej. To jeszcze mogę dodać. Audio niepotrzebne jest za bardzo i ustawienia sterowania też nie. Gra obsługuje pada, co jest czy takie wygodne? Nie do końca. Średnio mi się podoba. Takie głupie sterowanie jest na padzie, no ale trudno. Na początku, startując grę, mamy do wyboru dwa poziomy trudności, co jest dziwne, bo można zmienić podczas gry na trudny. Niestety normalny jest, jakby to powiedzieć, no, łatwy jak na razie w demie. Nie zauważyłem żadnych problemów. Przy trudnym, no, nie grałem jeszcze. A poziomności Gothic to może być, no, czy ja wiem, może tak jak być <laughs> jak w jedynce. Wszyscy cię z początku zabijali. Zobaczymy. Dobra, startuję na normalnym, ok. Gra ma trochę dziwne takie doładowania, wczytywania, jakby to uznać. Bo są czasami dosyć długie przerwy, takie czarny ekran jest, no nie wiem. Ogólnie gra posiada tam, no, kilka drobnych wad, które mi się nie podobają zbytnio. Mam nadzieję, że dopracują to programiści. Nie śpij, bo cię okradną, stary, uważaj! Złodziej idzie do ciebie. Kryj się. Właśnie o tym mówiłem, czarne ekrany.
Ivy?
Did you have nightmares again?
Ta miałem, śniłaś mi się, wiesz?
Yeah, with the king and Kate.
To był najgorszy koszmar w moim życiu.
It's because you've been sleeping the whole day.
I co z tego, że śpię? W pracy należy się przerwa.
Did you come here just to wind me up?
No, my father's looking for you.
A to, że cały dzień, to co poradzę?
Gromar? What does he want?
No idea. He's in a foul mood, though. He's waiting for you in the village.
O, zły jest, co? Ciekawe, co zrobiłem.
Well, I'd better go and talk to him then.
Już idę, poczekaj chwilę. O, może buziaczka, co? Dasz mi buziaczka?
How about a kiss?
Pocałujesz mnie w pupkę?
Not now.
O, nie chcesz, co ty? Not now. Nie masz czasu, co? Jak cię, kurde, wydymam, to zobaczysz. Dobra, idziemy kraść najpierw.
Jeśli chodzi o zbieranie przedmiotów, to są pewne minusy tego. Ale stary, dobry styl gothicowy <laughs> nadal przetrwał. Nie ma ograniczenia co do nośności bohatera. I można brać wszystko, co się chce, no przynajmniej z tej wioski, jak zauważyłem. Ukradłem im wszystko, dosłownie cały dobytek, jaki mogłem i nawet nie mieli do mnie żadnych pretensji. To by tu następne. Walka. Nawet podoba mi się takie combo. Robienie. Wprawdzie teraz biedne owieczki. O, uciekają! Nie, nie, nie! Stój, łowieczko! Nie! Poszła. Poszła popływać. Kamera jest trochę dziwna, bo nie można jej przybliżać i oddalać. Czasami według mnie to było trochę lepsze, no ale trudno, może twórcy inaczej uważają. Chodźcie łowieczki, pasterz się wami zajmie. Jestem dobrym pasterzem, niczego mi nie brak. Niczego mi nie brak do dobrego opiekowania się łowieczkami. Lubię moje łowce. Mają tak dobre mięso. O! Tutaj kolejna dziwna rzecz jest. Jakby to uznać? Jakby to ująć? Rośliny po prostu. Każda roślina, jak się przychodzi, ona po prostu znika. No, wydaje mi się, że twórcy gry po prostu chcieli w ten sposób jakoś, nie wiem, zmniejszyć wymagania do gry, ilość wielokątów. Coś takiego się dzieje. Nie podoba mi się to strasznie. Po prostu jest na krzak i po prostu jak wchodzisz, go nagle nie ma. No, trzeba kamerę przekręcać, one znikają. No, nie wiem, no. Ja bym wolał może jednak, żeby te drzewa, te wszystkie roślinki zostawały. Wiem, że to może jest ułatwienie dla kart graficznych, żeby nie przeciążały się zbytnio, ale to jest trochę głupie. Owieczka się turla. Owieczka tańczy. Tańczy. Ja tańczę. Ja tańczę. O, przestała. Zsuwa się, chodź tu. Yeah, moonwalk. Wszystkie łowce przede mną uciekają. Dobra, idę. Demo jest nawet całkiem długie, to trochę się nagadam. Więc nie będę marnował czasu na owce, tylko pozbieram to, co ważniejsze jest tutaj. Skrzynki. Później może pokażę taką jedną sprawę, która też mnie denerwuje. Zbieranie, znaczy nie, może nie zbieranie, ale szybkość zbierania przedmiotów ziemi przez bohatera. Animacja jest trochę zbyt szybka, no. Nie wiem, może to... Na dłuższą metę może to i jest lepsze, że jest tak szybko. Dzięki temu, jakby to ująć, oglądanie tej samej animacji nie nudzi, ale dla mnie to jest trochę głupie. Jeśli koleś podnosi przez pół sekundy przedmiot, albo nawet i krócej. O, rób co ty chcesz. Zleję cię, chodź tu. Chodź i wsadzę mojego kija w dupę. Nie wiem, jaki to się nazywa, ten pasterski jakiś ten kijek.
Nie, nie tu. Tu sobie można Nie, zaraz, tu były chyba jakieś przedmioty. Cześć! To jest jego stara. O, właśnie, rośliny lecznicze. Zapomniałem dodać, ale to chyba już każdy się zorientował, że demo jest po angielsku, więc... O właśnie, o to mi chodziło. Takie szybkie zbieranie. To jest trochę głupie. Takie nie do końca naturalne, no. Chociaż w tej grze to rzeczywiście nie wszystko jest naturalne. Co ja miałem powiedzieć? Coś o jego matce mówiłem. No dobra, nieważne. O, właśnie, tu trzeba odwiedzić tego pana. Pozwolisz sobie, pożyczę tutaj od ciebie przedmioty. Tak, dajesz mi tu. Tak. Gdzieś tu miałeś... Dobra, jabłka wezmę sobie. Gdzieś tu, kolego, miałeś takie fajne przedmioty. Gdzie on to miał? O, jest. Właśnie, to mi się lepiej przyda. Menu ekwipunku. Takie trochę proste, ale nie wiem, dla mnie jakieś takie trudne do ogarnięcia. Dobra, zmieniamy od razu na siekierkę, bo jest lepsza. Menu ekwipunku jakoś mi się tak nie do końca podoba. Farmer. Tu jest Holwyn, czy jakoś tam inny chuj. Przejrzymy jeszcze tu teren. Mam czas, to mogę pozwiedzać, a wam się chyba będzie lepiej oglądało. Może się będę dłużej biadolił i głupoty gadał. Uhu. Fikołkuję! Fikołki! Fikołkuję bokiem! Bokiem! Pamiętam, że kiedyś grałem w taką grę, w której też fikołkowałem jak szalony, żeby wszędzie się dostać. Ale jaka to gra była? Pamięć mnie zawodzi. Tak dużo gier grałem, że aż nie pamiętam. O, wskoczę sobie na dach. Yeah! Yeah! Kurczę, nie mogę wyżej. Kałabanga! Ale żem oberwał 2 punkty życia. O. Dobra, idziemy do tego... Jak mu tam? Garmena? Chodź tu. Idę po ciebie!
What is it you're doing behind my back?
Co robię za twoimi plecami?
Oh, you mean the...
Walę twoją córeczkę.
I can explain.
Wiesz jak miała dobrze ostatniej nocy?
Oh, really?
Just want to learn something.
No, też trzeba się czegoś nauczyć.
Sure, and my sheep can dance.
No umieją tańczyć, no co, przed chwilą by tańczyły nawet.
Stay away from my daughter.
Ładnie główką ruszały.
Daughter? Oh, of course, we We want to stay modest until we get married.
A, małżeństwo, tak.
I want to become a decent man.
A pewno ostatniej nocy ją w pupę walił.
You want to marry my daughter.
No, to małżeństwo.
I love her. She loves me.
Love. If you wish to marry Ivy, you must pass a test, as my family's tradition demands.
Oni się lubią walić, tak. Test. No co muszę zrobić, stary człowieku?
What do I have to do?
You must prove your ability to protect Ivy.
Dlaczego on wygląda, jakby się miał na mnie zasnadziać?
Are you going to fight me?
No. A smuggler has established himself near the waterfall. Drive him off our island.
Jakiś przemytnik, tak?
Bring me his weapon as proof.
The gate to the waterfall is locked.
Obawiam się, że tego przemytnika każdy zna.
I'll need the key if I'm getting rid of that smuggler.
Yes, you're right.
<laughs> Ale to się dowiecie, jak tam dojdę.
Here it is. And now go.
Idziemy, no już, ruszam się, chodź tu, end. Walnąłbym ci, ale nie mogę. Niestety. Wodospad, tak? To było tutaj na prawo, zaraz za tym. Ja skaczę, ja skaczę, brama ma wykrzyknik. Brama ma wykrzyknik. Czuję się prawie jak w Metal Gearze. Bramy z wykrzyknikiem jakieś. Więc póki nie zaliczę walki treningowej, żadnych przeciwników więcej nie spotkam. Tu gdzieś były roślinki lecznicze, ale nie wiem, czy opłaca mi się tak do końca je zbierać. O, właśnie. Zapomniałem. Gdzie to jest? Hard. A co będę się tam rozpieszczał? Na normalu jest za łatwo. O, pozbieram sobie. Super szybkie zbieranie. On pobił rekord w schylaniu się. Niecałe pół sekundy. Wow. Bohater też nie umie pływać. No to nie jest zbyt fajne. Może sobie nóżki zamoczyć.